Jako dzieci często pozostawiamy decyzje naszym wyobrażeniom. Tak było ze mną, kiedy to pierwszy raz zerknąłem się z postacią Kangurka Kao na okładce Cybermychy czy innego czasopisma z grami na płycie w tamtym okresie. W tamtym czasie moim sprzętem do grania było szare PlayStation, a zagranie choć w demo na moim słabym komputerze graniczyło z cudem. Nie zastanawiałem się więc zbytnio nad ową grą, mając w głowie coś na kształt podróbki Croca czy Crasha od polskich twórców. Jakież było moje zdziwienie, kiedy to, jak myślałem wówczas, druga część Kangurka Boksera pojawiła się na konsolach takich jak PlayStation 2, Nintendo GameCube czy pierwszym Xboxie. Mijały lata, a ilość głosów, jakoby to miała być świetna gra, namówiły mnie do sprawdzenia tytułu. Warto wspomnieć też o tym, że już latem ma ukazać się najnowsza część, która tym mocniej nakłania do poznania tej marki. Cześć, ja jestem gramodrana, a to recenzja gry Kangurek Kao Runda druga.
Gdzie lezie? Ma kasę? 3000 dukatów albo spadaj!
Na samym wstępie należą się brawa wydawcy, że wersja Steamowa to istne złoto, które działa na nowoczesnych sprzętach jak marzenie. Możliwość wyboru 1080p, wsparcie dla kontrolera to coś, co zdecydowanie pomogło poznawać całą grę. A poznawać było co, bo cała zajęła mi 6,5 godziny i zleciało to tak szybko, że ukończyć ją można było jednym tchem, bo nie było mowy o nudzie. Zacznijmy od tego, że gra już na starcie prezentuje wysoki poziom grafiki i udźwiękowienia, biorąc pod uwagę fakt, że na karku ma już prawie 19 lat. Tym mocniej jestem zaskoczony tym, jak dobry dubbing przed nami stoi. Na tyle dobry, że przebija ten z gier z Hugo, jakie były prezentowane w telewizji w niedzielne poranki. Co warto nadmienić, są równie zabawne, a słynne już gdzie lezie kasę ma przejdzie do kanonu moich ulubionych powiedzonek. Czym jest więc Kao i czy tak bardzo myliłem się w swojej dziecięcej ocenie? Otóż tak, jest to widowiskowa, animowana gra akcji, która, jak mylnie twierdziłem, nie jest żadną podróbką, a konkurentem dla takich pozycji jak Croc czy Crash Bandicoot. To idealne połączenie oryginalnych pomysłów wraz z świetnie zróżnicowanym światem, bowiem przyjdzie nam nie tylko walczyć z piratami, lodowymi potworami i innymi dziwacznymi przeciwnikami, ale też pokonywać zręcznościowe etapy, takie jak pływanie w beczce, ucieczka przed kulami armatnimi, elementy platformowe, czy też coś, co najbardziej zapadło mi w pamięć, jazda na desce snowboardowej, która muzyką przypominała mi o takich hitach jak Cool Boarders 3 czy SSX. Całość wypada naprawdę dobrze, choć gra posiada kilka mniejszych lub większych wad. Problemy z kamerą to już klasyka w grach tamtego okresu. Potrafi w dynamicznych momentach dać się we znaki, utrudniając już i tak wygórowany poziom trudności. Sam Kao, mimo dużej możliwości ruchów, posiada swoje rękawice bokserskie bardziej dla ozdoby, bo raczej umiejętnościami bliżej mu do Marcina Najmana niż Mike'a Tysona. Na szczęście wielu przeciwników można pokonać za pomocą odblokowanego bumerangu w późniejszych etapach. Wcześniej wspomniany poziom trudności to coś, do czego warto wrócić. Sam w sobie jest świetnie wyważony, ponieważ nie jest na tyle trudny, by zniechęcić gracza, Ale nie jest też to gra, którą przejdziemy z zamkniętymi oczami, a ilość powtórzeń nowych poziomów zręcznościowych będzie chlebem powszednim. 25 poziomów, tyle czeka na nas w całej grze i o ile w wielu przypadkach byłoby to raczej powielanie schematów z innym ułożeniem, tylko po to, by uwzględnić informacje na pudełku, tak tu mam wrażenie, że ta ilość leveli to i tak za mało dla pomysłowości twórców. Nie ma tu mowy o zbędnych dłużyznach, a samo dotarcie do bossów istniejących w grze jest epickim przeżyciem na tyle, że sami chcemy poklepać się po plecach. Można mówić wiele o tym tytule. Dla wielu jest to wspomnienie młodości, smak dzieciństwa, do którego wraca się jak do miłych chwil. I o ile do wielu takich produkcji nie warto wracać, bo zestarzały się nie najlepiej, tak w tym przypadku można śmiało odpalić Walecznego Kangura i traktować jako świetną produkcję nawet w 2022 roku. To, że twórcy postanowili wrócić do tak świetnej marki, to dobra decyzja. Nowa część nie musi być lepsza, wystarczy, by była tak dobra jak część druga. Mówił dla was Gramodrana, cześć.